Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Grajka i witam was dzisiaj bardzo serdecznie w nowym odcinku z Very Veggie Legacy Challenge. Witam się z wami tutaj z samego rana, bo mamy w tym momencie 5 rano. Nasza Willow się obudziła i jak widać jest głodna i to tak konkretnie. I jeżeli chodzi o zmiany, które u naszej Willow zaszły, ja tutaj wysłałam ją na jedno przesłuchanie, później miała reklamę, zagrała w niej i trochę kasy zarobiliśmy. I kochani, ja postanowiłam, że z takich zmian, które u niej zajdą, no to ja jej kupię sztalugę, bo to jest też dobry sposób na zdobywanie punktów sławy i przy okazji na zdobywanie kasy, tak, bo jak widać z kasą to u nas jest krucho, w sensie teraz nie jest aż tak źle, ale ogólnie z kasą tutaj nie jest wcale tak łatwo. A ja chciałabym tutaj nasze Willow kupić studio filmowe i tego drona transmisyjnego, wiecie, chciałabym jak najwięcej zrobić, żeby ona tą sławę zdobywała w jak najszybszym tempie, w jakim to jest możliwe. Więc tak, sztaluga to myślę, że jest dobre posunięcie, bo za tę sprzedaż obrazów naprawdę sporo kasy można zarobić. Co ty tutaj masz? Chciałam zobaczyć. Co to ma? O, ma farta, szczęście ma. No to dobrze, może będzie miała szczęście na przesłuchaniu, bo dzisiaj ma kolejne przesłuchanie, tylko dopiero o 19:00. Jest to reklama słonych mydlin. Cokolwiek. Nie wiem, co ona w tej reklamie będzie robić, ale <clears throat> no, jakieś tam przesłuchanie ma. I kochani, tak, dopiero zaczynam, oczywiście. No i kochani, tak jak możecie zobaczyć tutaj na tym panelu, mamy nową sympatię dla naszej kochanej Willow, czyli Kyle. On w ogóle nam się pojawił, Kyle Kyers. Dobra, okej, ciekawe, w ogóle nie zwróciłam uwagi na jego nazwisko do tej pory. On nam się pojawił, jak Willow poszła sobie na siłownię gdzieś tam po sąsiedzku i on tam się pojawił i no cóż, zaiskrzyło między nimi, także jest dosyć intensywnie w tym momencie. Myślę, że dzisiaj się też zobaczą, to go zobaczycie z bliska. Dobra, wcinaj tam. Która jest w ogóle, no tak, po 5. Jak już zjesz, to może weźmiesz prysznic. Ja też się zastanawiam trochę, jak tutaj ten dom trochę rozparcelować. No, na razie ona mieszka sama, więc jest jakby wystarczający. Ale no cóż, czemu ty poszłaś wziąć prysznic? A jedzenie to co? Aha, okej, fajnie. Jedzenie zostawiłaś, tak? Mhm, spoko. Ej, no pani, co ty odwalasz? Miałaś się wykąpać, dobra. Dziewczyna, nie denerwuj mnie, kąp się. No, co ja mówiłam? Aha, o mieszkaniu, tak. Co ja z nim zrobię w momencie, jak dajmy na to, no nie wiem, ona zamieszka z tym Kylem może, albo już, no, pewnie gdzieś tam w planach będzie jakieś dziecko, no to Ta parcela jest trochę mała i mi się wydaje, że ja chyba ostatecznie ją w ogóle przeprowadzę gdzieś, może do Na większą parcelę. Chyba w tym mieście zostaniemy, tylko po prostu zmienimy parcelę. Albo przebuduję kompletnie ten dom. No nie wiem, nie wiem. Na razie jeszcze nie mam pomysłu. Ale siedzi mi to gdzieś tam z tyłu głowy. No dobra, to jak już tam się ogarniesz, to... Nie, nie stwórz pamiątkę. Zjedz to. Już tam, dobra, skończ się myć. Dojedz to i ty musisz ćwiczyć charyzmę. No to masz drugi poziom charyzmy w sumie, więc tak naprawdę nawet trzeci poziom charyzmy masz. W ogóle wymaksowała umiejętności przedsiębiorcze. Świetnie, chociaż ja się nawet o to nie starałam. O, i tutaj w ogóle mamy taki, o, nowy outfit zrobiłam jej i myślę, że wygląda całkiem uroczo w nim. Ta spódnica mi się mega podoba. Nie jest do końca zielona, ale ja to tak nie lubię nigdy mieć monotonnego stylu ubierania simów, albo jak to się mówi, na jeden kolor, na jedno kopyto. Strasznie mnie to nie lubię już. Dobra, idź tam pooglądaj, podziwię się. I ja myślę, że... I jak to zrobisz, to ja myślę, że możesz poćwiczyć jeszcze trochę tą charyzmę. Może wbijesz ten czwarty poziom, bo tutaj dwugwiazdkową celebrytką, no do tego to nam jeszcze daleko, bardzo, bardzo daleko. Ledwo to ten pasek tu się delikatnie wynurza, ledwo, ledwo. I to dopiero jak się człowiek przyjrzy tak porządnie. Ty jeszcze głodna w sumie jesteś, tak trochę się nie najadłaś tym, co tam miałeś w tej lodówce. Wiesz co, to może jednak zjedz śniadanie, jajka na toście. O, weź to zjedz, będzie dobrze. Dobra, już poćwiczyłaś. <laughs> Nie będziemy wbijać na razie kolejnego poziomu. Najedz się i ja myślę, że później możemy pójść na przykład znowu do tego lokalu i żebyś poćwiczyła właśnie tam grę na gitarze, śpiewanie i przy okazji jeszcze jakieś napiwki zdobyła, przydać się. Jezu, znowu jesteś spięta? Boże święty, to dziwactwo to mnie denerwuje trochę, ale dobra. O, nieplatoniczny romans. Ta simka będzie reagować zazdrością, jeśli jej sympatia wykona interakcję związaną z nieplatonicznym romansem z innymi simsami. Okej. Okej. Jest otwarta na zmianę swoich romantycznych granic? O, proszę. No dobra. Nawet nie wiedziałam, nigdy nie zwracałam na to specjalnie uwagi. Jezu, jaka niezadowolona. Willow, nie, ogarnij się, kobieto, ogarnij. Dobra, to jak już zjesz, to pójdziemy tam do tego naszego znanego baru. W sumie możemy wziąć ze sobą Kyla, czemu nie? No i Kyle prezentuje się w ten sposób. Całkiem sympatyczny z niego gostek. Ty tam nie krzycz na niego za bardzo, pani. Dobra, wiesz co, tu masz gitarę, więc brzdąkaj dla inspiracji. I przy okazji zdobądź sobie trochę kasy, przydać się to. A Kyle może cię posłucha, może ci jakiegoś pieniądza rzuci. Ona zaczęła grać z nimi, zaczęły wychodzić. O, ktoś będzie zainteresowany i w ogóle czemu znowu pada? Co za pogoda? O, jest, 10 simolonów, zarobiście. A Kyle gdzie jest w ogóle?
On gdzieś tu jest, czy on gdzieś polazł? No nie mówcie mi, że się zmył. Naprawdę, chłopie, czy ty się zmyłeś z naszego spotkania? Serio? No polazł se. No nie wierzę. Zostawił nas typ. Co za małpa. No nie po to cię zaprosiłam, żebyś nas zostawiał, chłopie. Co za wredna małpa, no. Dobra, skupmy się na tym, że zarabiasz pieniądze. Jak ten twój pasek sławy leci coś, czy nie bardzo? No dobra, coś jest, coś jest. Gosława Gajewicz, a kim ty jesteś, kobieto? Idź głosem serca, po prostu. Nie wiem. <laughs> Jezu, co znowu? Dotarło do mnie, że czas najwyższy adoptować dziecko. Masz chwilę, chcę was sobie przedstawić. Okej. No dobra, w sumie możemy pójść, czemu nie? I co to jest ten mały gówniak adoptowany, tak? No dobra, okej. Sława. Aha. Alonsadia, Liensadia i Sława. Okej. To weź tutaj może... O, dobra. Niech się ci przedstawi. Pada deszcz, a ten gówniak siedzi na betonie, naprawdę. No, dobrze ci idzie, dzieciaku.
Thank you, poor
No, jak uroczo. Mam nadzieję, że jej się zaraz dziecko nie A, okej, dziecko cię nie lubi. Ewidentnie cię nie lubi. Weź, weź pani, zostaw to biedne dziecko. Ty jeszcze chyba nie jesteś gotowa na cokolwiek w tym temacie. Dobra, może przytul po prostu, o. No.
Lurvy Nubu.
No. A może jednak? Nie, nie, to zdecydowanie za szybko. Na razie dziecko ci do szczęścia nie jest potrzebne. No tak, oddaj, oddaj. Oddaj, lepiej to oddaj. <laughs> Żeby nie było. No już, tak, tak, tak. Czemu wyglądasz, jakbyś nie była zainteresowana swoim dzieckiem? Ty je chciałaś. Pani. Co? No nie mówcie mi. O. O Jezus. Możesz? Możesz? No już, czekasz. O, dobrze. No, tak, tak, tak. Bardzo uroczy. No uroczo, uroczo. O, chyba dziecko jej się zgliczowało właśnie. O, jak uroczo. Czekajcie, może ja wezmę i zresetuję. O, tak będzie najlepiej. I co? Może jak już jesteście, to może zabiegaj o komplementy, okej. No, w sumie. Zero próżności w tobie, zero. Kompletnie. Okej, chyba się udało. Spoko. Rozmawiaj o powiększeniu rodziny? Może jednak nie? Szczególnie jakby to miało ciebie dotyczyć, Willow. Boże, to dziecko jest głodne chyba. Dobra. Zostawmy ją. Dajmy jej zająć się dzieciakiem. Tak, wróciłyśmy tutaj, gdzie byłyśmy. To dlatego, że zależy mi, żeby jednak Willow trochę tutaj poćwiczyła. Nawet to śpiewanie niech jeszcze poćwiczy, o.
To też będzie dobra, tu jakaś muzyka chyba gra, ja dobrze słyszę, tak. A mogę to wyłączyć? Cholera, nie mogę. <laughs> Mam nadzieję, że nie będzie za bardzo kolidować. No okej. Chyba masz zdarty głos. No ale pasek leci do góry. Także to się zgadza, ale to wolno idzie. A matko, ten koleś ma tę przypadłość, co my miałyśmy ostatnio. Oby się do nas nie zbliżał, ja nie chcę, żeby ona znowu na to zachorowała. Dobra, niech ona sobie wbije ten piąty poziom chociaż. Patrz, czy ktoś tutaj nie jest jej fanem może, ale chyba nie ma żadnego jej fana. No dawaj, wbijaj ten piąty poziom. Już cię nikt nie słucha, kobieto. Kończ waść wstydu oszczędź. <laughs> Jest, dobra. O, jaka zmiana nagle. Ale no jest. Jest piąty poziom wbity. A jak nagle głos się zmienił. Dobra. Starczy. Starczy przy pani. Starczy przy pani ewidentnie. Czy tu jest... A, u góry jest toaleta, przepraszam. Toaleta była tutaj. Dawaj sobie skorzystaj. Okej, Willow jest zachwycona dzieciakiem. Nie no, świetnie. Czy ty mi coś chcesz, Willow, coś powiedzieć? Oglądaj ten panel sterowania. Okej, to ty tutaj z tym nic nie zrobisz. No dobra, czy jesteś w stanie Kyla tutaj ściągnąć może? Gdzie są związki? Kyle, gdzie ty jesteś? Tak, no tutaj go zaproś. Raz z tobą przeszedł i zwiał. Zobaczymy, czy teraz się uda, żeby jednak został no, trochę dłużej. Okej, zaraz będzie. No i bardzo dobrze. Gdzie jesteś? Chłopie, czekam na ciebie. Tak, będziesz znowu się podziwiać. Oczywiście, że będziesz się podziwiać, bo przecież co innego mogłoby się robić. Ła, a ci tutaj... Uuu, proszę. A co za kochańca. Jesteś tu, Kyle, czy cię nie ma? Ej, no. Co to za zmoła? Mówił, że będzie, a ja go nie widzę. Gdzie on jest? Już się powinien pojawić raczej. Kyle nas chyba nie lubi. Co to ma być? Zaproś go tutaj. Na co ty wydałaś kasę? Coś ty kupiła. Drina se zamówiła, no nie wierzę po prostu. Zaraz tu będzie. No i co? Przed chwilą też był ten komunikat. Gdzie on jest? Chłopie. Ej, no. Czemu ty znowu wydałaś kasę? Czy ty zdurniałaś, babo? Jezu, przestań wydawać pieniądze, kobieto. Ja rozumiem, że chłop się nie pojawił, ale to nie znaczy, że masz się upijać nagle. Jezus. No nie wierzę, no. Wszystkie zarobione pieniądze ona zaraz wyda, no po prostu... Weź, wypij to i spadamy. Bo ty zaraz tutaj przegniesz pałę. Ja nie chcę, żebyś ty więcej kasy wydała. Nie wiem, Kyle chyba nie lubi tej miejscówy, skoro nie chce się tutaj pojawić. Nie mam pojęcia, o co mu chodziło. Dobra, idziemy do domu, bo ty zaraz się tutaj... No, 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 no. Nie zamawiaj niczego, błagam cię. O, mamy rachunki do zapłacenia. Ja o nich zapomniałam. Uroczo. Jakby to było coś nowego w moim przypadku. <laughs> Dobra, spadamy do domu. A gdybyśmy Kyle spróbowali o tak do nas ściągnąć? Nie wiem, czemu on się nie chciał tam pojawić. No dobra, jesteś. Siema, chłopie.
Co to za problem miałeś z tamtą parcelą? Nie rozumiem. Pogładź go tak, no. Weź ci to trochę czułości mu okaż. O, dzień dobry.
Bipsum.
No dobra. Kyle ewidentnie po prostu nie chciał przebywać na tamtej parceli najwyraźniej, ale dobrze, dobrze. Ty tutaj masz tak, oczywiście bałagan, bo przecież nie możesz mieć porządku, bo po co ci to? Dobra. O, śpiewaj serenadę. O, na przykład. Czemu nie? Mam nadzieję, że się uda.
Oh, Nea.
No. Ach, te czułości. Duża satysfakcja. Dobrze, dupsie.
Order
O,
Sure side of Tim said new.
jakie to urocze.
Yeah, boy.
Oh.
Urocze. Lubię te interakcje, fajne jest.
Oh.
Na kij ty tu stoisz, babo. A jakie ty masz w ogóle rachunki do zapłacenia? 361. Boże święty, tyle pieniędzy. Pani. Dobra, zapłać te rachunki. Tak, jesteś zachwycony, mam nadzieję, tak? No. Czekaj, tą gitarę gdzieś tam postawić muszę. Jej, jesteśmy prawie że spłukani znowu. Idź stąd, na kij ty tu przylazłaś.
Warble Tarb.
A, dobra. A se zróbcie. Czemu nie? W sumie zaraz idziesz do roboty. Znaczy na przesłuchanie, a nie do roboty. No dobra, pasek rośnie tej sławy powoli, ale rośnie. <clears throat> A jest szansa, że może za dwa odcinki będzie miała drugą gwiazdkę. Fajnie było. Wow. Dobra, przestań się podziwiać. A dobra, on poszedł spać, fajnie. To może chociaż po prostu sobie... A nie, nie śpi, dobra, to inaczej. Co ja chciałam, że... Nie, nie to, tylko... Czy jest, żeby... Dobra, serenady ja nie chcę. O właśnie, o tym pomyślałam. Żeby został z nami na noc. No i świetnie. Dobra, ty zaraz będziesz szła, ale jeszcze możesz tutaj... O, tak? I pójdziesz na to przesłuchanie.
Rev C. Drip.
No.
Mm-hmm.
Uroczo. Dobra, idź pani. A on tu na ciebie poczeka. Mam nadzieję. No ty, co ty robisz? Ty miałeś iść na przesłuchanie. Wtorek 19, no już. Czemu nie idziesz na przesłuchanie? Ej. Co jest? Czemu ci się to anulowało? Ej, no kurde. No idź na to przesłuchanie. Ej, czemu nie idziesz? Jezu, czemu jej się to anulowało? Na litość boską. No nie wierzę. Gdzie ty masz telefon? Tu. Praca. Nie odwołaj. Nie porzucaj. Miałaś iść na to przesłuchanie. Jezu, kobieto. Co? Dobra. Odwołaj je, bo widzę, że nie pójdziesz. Coś ci się odwaliło. Super, po prostu.
Ej, kobieto. Jezu, zaraz na reputacji się okaże jeszcze, że stracisz albo coś w tym stylu. Nie, nic, nie, zero reakcji na szczęście. Dobra, okej. Ale no nie wiem, co to miało być. Czemu ona nagle zrezygnowała z tego? Ej, coś chyba się spartoliło. Świetnie po prostu, cudnie. To, wiesz co, o, ćwicz sobie. Nie wiem, co to miało być. No jest wtorek 19 i ona nawet tego odwołać nie może. Nie wiem, coś chyba znowu z Simsami się skipściło. Kocham Simsy! Dobra, starczy. Starczy, starczy. Ten se śpi, to weź sobie może prysznic. Ten śpi, to może wtedy obraz namaluj, o. W ten sposób też sobie trochę podbijesz sławę, czemu nie? Mam nadzieję, że Kyle dobrze ci się śpi. Dobra, jesteś w stanie sprzedać tak. No i spoko, wyjdziemy na plus. 115 symbolonów, także nawet fajnie. Nie ma to tamto. Okej, jesteś głodna i zmęczona, ale już co, to może zrobimy tak. Tym razem podaj kolację i może... <clears throat> Myślę, co by tutaj... A może być makaron z serem, niech będzie. Ten Kyle to co, on tak będzie spał już do rana? Już się nie zamierza z tego łóżka podnieść? A ja go mogę obudzić? A, idziesz do niego, dobra. I czekaj, <clears throat> możesz go zawołać na posiłek? Nic nie możesz? No, co jest? O, jest, zawołaj, dobra. No, chyba nawet nie musisz. No dobra, okej, to nie wołaj na posiłek. Już przyszedł, se wziął, to już schowamy. Się przynajmniej głodny chłop nie będzie siedział w tym domu. W sumie to trzeba byłoby ci drugie krzesło, kochana, dorobić tutaj, bo trochę bida tutaj.
Nibor.
<laughs> No, trochę bida. Wiecie co? <clears throat> Ja wiem, że oni to tam dopiero to się poznali, pitu pitu, ale ja myślę, że... Nie, serenada nie. Flirt nie. Tutaj też nie, to nie będzie chyba, to będzie chyba w tym. Daj klucze do rezydencji, więcej opcji. Pogawędka. Dobra, chyba nie masz jeszcze tej opcji. Dobra, to na razie daj to, tak zrobimy. Okej, a jesteś w stanie teraz? Przyjaciółmi? No nie, to nie. Historia, więcej opcji, pogawędka. Tak, przechwalaj się majątkiem, no najlepiej. Majątkiem, którego nawet nie masz. No dobra, wiesz co? Poznaj go może, o. Może to jednak trochę za szybko.
Oh, Xanahoy Sambi.
Chociaż czy ja wiem.
Bumka.
Cool harpy.
Aha, dobra. A to oni jeszcze nie są ten? Ja myślałam, że oni już są w związku. Oni nawet nie są w związku. O, jest, poproszę o dołączenie do rodziny. To może tak, najpierw partner. Już nie wyprzedzajmy faktów.
Illinois, Razzle Cliff Lissarak.
No i uroczo. I jeszcze weź go od razu. Ja tam się nie będę szczypać. Nie, to nie było. To czekajcie. W związku to było chyba. O, no od razu oświadcz się. Jezus Maria, w Simsach 3 to nie jest takie łatwe. Dawaj, dawaj. Zgódź się.
Russia. Jump up on the bed.
Jesteś bezrobotny.
Eva.
Potrzebujesz kasy.
Tariq Poshima?
Potrzebujesz dachu nad głową. Kogoś, kto będzie o ciebie dbał.
Oh.
Okej, fajnie. Dzięki, że się zgodziłeś, tak? Tak. No ty tu. O, kasa nam przyszła. A, bo ja tej kasy... No tak, ja nie mogę tej kasy. <laughs> No dobra, no. Jest kasa, to jest kasa, no.
Well. Yafarzi.
Darmowe pieniądze. Chociaż zastanawiam, czy ich nie usunąć. A nie. Czemu? W sumie czemu? Dobra. <clears throat> Weź to posprzątaj, pani.
Yifivan.
Tak. A ty, Kaj, pierwsze co w ogóle, jakie ty masz umiejętności, chłopie?
Ziragwa Pena.
Ty masz dzierganie na 9. poziomie? Umiejętności komediowe masz? Wow. Wow. Dobra. Dobra, to ja jestem w ciężkim szoku. <laughs> Ja jestem w ciężkim szoku, bo tego się nie spodziewałam po tobie, ale dobra, niech i tak będzie. Ja ci od razu pierwsze co, to bym chciała, chłopie, jakąś pracę znaleźć, tylko zastanawiam się jaką. Naturopata, o, okej. Naukowiec, artysta sceniczny, rozśmieszając widzów, muzyka, muzyki satyryk, o, tak jak biorąc pod uwagę, że on ma te komediowe tak rozwinięte, to by w sumie było całkiem spoko. No. I ewentualnie, co ty jeszcze byś mógł? Pracownik parku? O, no ale to są takie krótkie zmiany, dobra. A ile ty zarabiałbyś? 23 na godzinę, aha, no dobra. Ale możemy pójść chyba w tę stronę. No. Okej, no i spoko. Będziesz miał robotę. Pisanie dowcipów, ćwiczenie muzyki niezaczęte. Okej, a no dobra, żeby pisać dowcipy, to potrzebujesz chyba komputera. No dobra. To mamy robotę, mamy kasę, mamy chłopa. <clears throat> Teraz będzie można skupić się na Willow, która właśnie poszła spać. I w sumie za tę kasę, którą mamy dzięki temu, że Kay się do nas wprowadził, to coś tu poogarniam chyba z domem, myślę. To ja na ten moment kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dawajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie o łapeczkę w górę i subskrypcję mojego kanału, jeżeli oczywiście jeszcze tego nie robicie. I co? Ja się z wami żegnam i do zobaczenia niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!